Gdy wciąż trwają polityczne zapusty, te katolickie dobiegają właśnie końca.
Blażejki na Bulgarla wyświęcona, gromnicy przyniesiona, świętej Agaty chleb do chaty przytablowany, dzisiaj generalna próba tłustego czwartku.
Z tej to okazji Dom Kultury Polskiej na parę dni przeobraził się trochę w karczmę wiejską, a trochę bardziej w szlachecki dwór. Jak głosi staropolskie przysłowie, mięso puste zapusty nie chcą państwo kapusty, wolą sarny, jelenie i żubrowe pieczenie. Żubrowych pieczeni w Domu Polskiej raczej nie serwowano, ale ostatkowych dań i dobrej zabawy nie brakowało.
Takie dwie imprezy tradycyjne, jedna na początku roku, druga w końcu, zawsze organizowaliśmy, Zapusty Andrzejki. I te dwie imprezy tak jakby takie początkujące rok i zakończające stały się tradycyjną wizytówką Domu Polskiego w Wilnie.
Brakuje takich zabaw, dlatego że już zaczynając od nowego roku ludzie dzwonią, telefonują i pytają, kiedy będzie ta nasza zabawa.
Wysokie płoty tato grodził, wysokie płoty tato grodził, żeby do Kasi, żeby do Kasi nikt nie chodził.
Okazało się, że zgłosiło się tak wielu chętnych na zabawę zapustową w Domu Polskim, że zdecydowano o zorganizowaniu dwóch imprez ostatkowych.
Oj, żeby nie ta dziura w desce.
Ja myślę, że na pewno polska muzyka, na pewno ludzie chcą posłuchać swoich melodii znanych, na pewno towarzystwo, bo jak mówiłam, spotykają się znajomi z tego samego środowiska, jest o czym porozmawiać. Na pewno smaczne jedzonko, bo sami wiemy, że no smacznie jest i ta słoninka nasza, i ta cebulka, i ten chlebek, i nawet ten samogon pyszny, to też jest element takiej zabawy. Wiemy, 40 dni na nas czeka postu, 40 dni skupienia, to teraz możemy naprawdę zaszaleć i zahulać. I zresztą, a Dom Polski jest wszystkim blisko, prawda? Do Domu Polskiego każdy ma jak z ręką podać.
A zapusty oczywiście kojarzą się z tym dużo jedzenia, picie i oczywiście dobra zabawa. I właśnie to ludziom odpowiada, a to wszystko jest właśnie dlatego przyszykowane. Staramy się, żeby to wszystko dopasować i to właśnie sprowadza ludzi.
Polacy mieszkający w Wilnie, na Litwie, prawda, mogą przyjechać i skorzystać z takiej okazji i razem bawić się.
Jak na dobre zapusty przystało, nie mogło zabraknąć przebierańców i cyganów, a ci najprawdziwsi pod słońcem cyganie dotarli aż z Grodna na Białorusi.
Bo zespół jest naprawdę cudowny, dziewczyny piękne, stroje śliczne i naprawdę duże brawa dla tego zespołu.
To już były ostatnie, więc najgorętsze zapustowe zabawy, a już dziś, Środę Popielcową, katolicy posypują głowę popiołem, Kościół rozpoczyna okres Wielkiego Postu, 40 dni oczekiwania na Wielkanoc, ale tym samym też i nadejścia oczekiwanej wiosny.